Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeden z najlepszych radzieckich i krajowych silników w kierunku ładunku można słusznie uznać za silnik KAMAZ 740. W historii swojej produkcji ta jednostka napędowa otrzymała wiele modyfikacji i modernizacji, ale wszystkie z nich były oparte na pierwszym silniku, który został opracowany w 1974 roku. KAMAZ 740. Charakterystyka techniczna. Na początek warto odpowiedzieć na pytanie, czym jest KAMAZ. Jest to pojazd ciężarowy, który posiada dość szeroką gamę nadwozia i osprzętu. Pojazdy te produkowane są przez zakłady samochodowe Kama. Parametry techniczne silnika KAMAZ 740 są dość wysokie. Głównym krajowym konkurentem tego silnika jest produkcja Jarosław Motor Plant, a mianowicie modele JAMS 236/238. Chociaż, jeśli rozumiesz, każdy z nich zajął swoją niszę rynkową i trzyma się jej. Silnik KAMAZ 740 jest nieco podobny do JAMS, ale nadal istnieje wiele różnic konstrukcyjnych. Tak więc silnik Kama ma oddzielną głowicę bloku dla każdego cylindra. W zależności od roku produkcji i generacji, silniki KAMAZ 740 mają różne normy środowiskowe, od Euro 0 do Euro 5. Rozważmy więc główne cechy techniczne jednostki napędowej 740 i jej modyfikacje. Silniki Euro 0 z oznaczeniami 740210 i 740.260154 kW dla 210 km i 191 kW dla 260 km. Pojemność skokowa silnika KAMAZ 10,85, 10,85 cm3. Układ zasilania silnik benzynowy 33 jazda lub 334 jazda. Kolejność cylindrów KAMAZ silniki Euro 2 z oznaczeniem 740.31 do 240 i 740.30 260. Nazwa charakterystyka moc 176 kW dla 240 i 191 kW dla 260. Typ diesel liczba cylindrów 8 liczba głowic 8 liczba zaworów 16 chłodzenie ciecz pojemność skokowa silnika KAMAZ 10, 85, 10 850 cm3.
Układ zasilania wtryskowy, układ zasilania 337 do 20 jazda lub 337 do 21 jazda, kolejność cylindrów KAMAZ 1 5 4 2 6 3 7 do 8. Silnik KAMAZ Euro 2 z oznaczeniem 740.51 do 320 i 740.50 360. Nazwa, charakterystyka, moc 235 kW dla 320 i 265 kW dla 360, typ diesel, liczba cylindrów 8, liczba głowic 8, liczba zaworów 16, chłodzenie ciecz, pojemność skokowa silnika KAMAZ 10,85, 10 850 cm3. Układ zasilania, wtryskiwacz paliwa 337 20 do 03 jazda lub 337 20 do 04 jazda, kolejność cylindrów KAMAZ 1 5 4 2 6 3 7 do 8. Silnik KAMAZ Euro 4 z oznaczeniem 740.70 i modyfikacjami, pojemność skokowa silnika KAMAZ 11.67, 11,670 cc. Układ zasilania wtryskiwacz paliwa 337 20 do 03 jazda lub 337 20 do 04 jazda, kolejność pracy cylindrów. Jak pokazuje charakterystyka silnika spalinowego KAMAZ, jednostki napędowe produkowane przez fabrykę silników KAMAZ są wystarczająco mocne i są w stanie zapewnić ciężarówce dużą moc do przewożenia ładunków. Konserwacja. Konserwacja silnika 740 jest dość prosta. Płyn smarujący powinien być wymieniany co 15 000 km przebiegu, zgodnie z instrukcją naprawy i konserwacji. Jednak, jak pokazuje praktyka, dla każdego modelu silnika KAMAZ konserwacja jest przeprowadzana w różnym czasie. Tak więc w przypadku konwencjonalnego silnika wysokoprężnego konserwację przeprowadza się co 15 000 km, ale w przypadku turbodiesla, począwszy od Euro 2, konserwację można przeprowadzić po 20 000 km przebiegu. Podczas serwisowania silnika obowiązkowa jest wymiana oleju i filtrów. Eksperci zalecają również sprawdzenie układu paliwowego i regulację zaworów. Takie operacje zapobiegną szybkiemu zużyciu jednostki napędowej i mogą wydłużyć jej żywotność o 100 000 km, co jest bardzo ważne zarówno pod względem finansowym, jak i poważnych napraw. Naprawy i usterki. Jak każda jednostka napędowa, silnik 740 może się zepsuć. W związku z tym usterki silnika KAMAZ 740 występują podczas pracy. Dwa główne elementy, które mogą ulec awarii, to pompa wodna i wysokociśnieniowa pompa paliwowa układu zasilania paliwem. Nie należy również zapominać o częstej awarii wtrysku, a dokładniej o zanieczyszczeniu wtryskiwaczy. Ponieważ koszt tych części jest wysoki, Właściciele kamazów są zwolennikami ich czyszczenia. Tak więc wtryskiwacze powinny być czyszczone co 20 do 30 tysięcy kilometrów przebiegu, ponieważ zazwyczaj silniki są eksploatowane na paliwie niskiej jakości. A gdzie nasi ludzie widzieli wysokiej jakości produkty naftowe w naszym kraju? Wymiana pompy wody. Oczywiście wymiana pompy wody w silniku 740 jest ostatnią rzeczą, jaką należy zrobić. I to wtedy, gdy jest całkowicie zużyta. Często kierowcy instalują zestawy naprawcze, które obejmują wał, łożysko, kołnierz, o-ring i wirnik. W rzadszych przypadkach wymieniane jest koło pasowe. Dlatego w tej części artykułu rozważymy dokładnie proces naprawy pompy wodnej silnika KAMAZ 740. Zanim zaczniemy, warto zastanowić się, z jakich elementów składa się ta część. 1. Koło pasowe. 2. Podkładka odbijająca kurz. 3. Pierścień oporowy. 4. Łożyska 1160305 i 1160304K. 5. Wpust wału. 6. Wał pompy wodnej. 7. Uszczelka olejowa pompy wodnej. 8. Obudowa pompy wodnej. 9. Dławnica. 10. Pierścień oporowy. 11. O-ring. 12. Obudowa o-ringu. 13. Wirnik. 14. Smoczek olejowy. 15. Korek pompy. Teraz, gdy wszystko jest wyraźnie widoczne, można opracować sekwencję działań. Na początek warto zebrać zestaw narzędzi, instrukcje i czynności mające na celu wymianę pompy wodnej, spuścić płyn chłodzący z układu, przeprowadzić demontaż pasków drucianych, odłączyć przyłącza doprowadzające i odprowadzające płyn chłodzący, odkręcić śruby mocujące pompę wody, odegnij podkładkę zabezpieczającą, zabezpiecz wał przed obracaniem się i odkręć nakrętkę kołpakową. Za pomocą ściągacza wyjmij wirnik. Następnie zdejmij uszczelkę olejową. Następnie można zdemontować koło pasowe, wpust i osłonę przeciwpyłową. Teraz można zdemontować cały wał. Montaż odbywa się w odwrotnej kolejności. Naprawioną pompę wody montuje się w taki sam sposób, w jaki została wymontowana, na trzy śrubach mocujących. Czyszczenie wtryskiwaczy. Jeśli wtryskiwacze są zatkane, należy je wymontować z układu wtryskowego. Sam wtryskiwacz składa się z korpusu i rozpylacza. To właśnie rozpylacz należy wyczyścić. Odbywa się to za pomocą specjalnego stanowiska do mycia wtryskiwaczy metodą kropelkową i atomizera. Wtryskiwacz zdejmuje się z ramy paliwowej, a następnie wyjmuje się z niego rozpylacz. Umieszcza się go w specjalnym otworze, do którego podawany jest płyn czyszczący pod ciśnieniem. Jeśli wybierzesz odpowiedni środek czyszczący, rozpuści on i zmyje wszystkie pozostałości produktów ropopochodnych, które zatykają tę część. Przy dłuższym użytkowaniu rozpylacz jest zatkany do tego stopnia, że mycie nie przynosi rezultatów i należy go wymienić. Oczywiście należy rozumieć, że produkt nie należy do tanich, dlatego warto traktować atomizer z należytą starannością i przeprowadzać konserwację na czas. Remont. Podstawowe przepisy. Remont silnika KAMAZ 740 jest dość skomplikowaną procedurą, która wymaga znajomości konstrukcji, norm technicznych i specjalnego sprzętu do tych operacji. Istnieją instrukcje dotyczące remontu jednostek napędowych, które są opracowywane przez producenta. Oczywiście nie wszystkie serwisy samochodowe specjalizujące się w naprawie silników spalinowych stosują się do tego, ale dość jasno i dokładnie opisują wszystkie subtelności i niuanse procesu. Rozważmy sekwencję działań mających na celu przeprowadzenie operacji odzyskiwania silnika KAMAZ 740. Na początek uszkodzony silnik jest demontowany w celu określenia usterek. Kolejnym etapem jest diagnoza usterek. Obejmuje to prace diagnostyczne na wale korbowym, głowicach cylindrów, które są umieszczane po jednym dla każdego cylindra, a także wałku rozrządu, pompach wody i oleju. Warto również zauważyć, że podczas wykonywania poważnych napraw i remontów silnika, obowiązkowe jest przeprowadzenie prac mających na celu przywrócenie wysokociśnieniowej pompy paliwowej zasilania paliwem. Kolejnym etapem naprawy jednostki napędowej jest wytaczanie bloku i wału korbowego. Należy zauważyć, że wał korbowy KAMAZ jest dość mocną częścią, więc nie zawsze konieczne jest rozwiercanie czopów. Ale z blokiem, jak pokazuje praktyka, jest znacznie gorzej. W każdych okolicznościach będziesz musiał wywiercić tuleje cylindrowe, ale nie zawsze to pomaga. Tak więc, jeśli silnik ma 20 lat, to, jak mówią eksperci, nie ma co wiercić, a jedynym wyjściem jest zainstalowanie nowych tulei zamiast starych zużytych. Oczywiście ta procedura zwiększa koszt naprawy, ale jest tańsza niż zakup nowego bloku cylindrów. Przyjrzyjmy się wymiarom naprawianych części. Nazwa slash naprawa naprawa 1 naprawa 2 naprawa 3 naprawa 4 wał korbowy 0,25 mm pół mm 0,75 mm 1 mm blok cylindrów 120,5 mm 121 mm 121,5 mm ST. Tuleje. Integralnym etapem renowacji silnika jest naprawa wszystkich głowic, których KAMAZ posiada 8 sztuk. Często wymieniane są tuleje prowadzące, które najpierw są toczone na tokarce. Na zaworach usuwa się i reguluje fazę, a gniazda poddaje się sferoidyzacji. Kolejnym krokiem jest polerowanie krzywek wałka rozrządu. Odbywa się to na tokarce przy użyciu specjalnej pasty i papieru ściernego. Następnie przychodzi etap naprawy pompy wody i oleju. Jak pokazuje praktyka, Specjaliści zajmujący się naprawą silników niechętnie naprawiają te części, ale ze względu na szczególną kosztowność muszą to robić, aby utrzymać klientów. Jak wspomniano wcześniej, tylko niektóre elementy produktów podlegają wymianie. W ten sposób wymieniany jest wirnik, zespół wału, uszczelnienie olejowe i łożyska. Przed przystąpieniem do procedury układania wału korbowego należy przeprowadzić proces wyważania. Wał korbowy jest mocowany do sprzęgła i obracany poprzez umieszczenie na nim specjalnych obciążników. Jeśli nie przeprowadzi się tej procedury, to w trakcie pracy wał zostanie niewyważony, co doprowadzi do pęknięcia korbowodów i korbowodów z tulejami. Ostatni etap można słusznie uznać za montaż. Proces ten jest dość długi, gdyż zajmuje prawie cały dzień. Wał korbowy jest układany w stos i następuje proces obciągania. Jest to procedura łączenia wału korbowego z grupą tłoków i instalowania tulei, zarówno głównych, jak i korbowodów. Następnie montowana jest pompa oleju i pompa. Wszystkie małe części są montowane. Jako ostatnie montowane są głowice blokowe, pokrywy zaworów, wtryskiwacz paliwa i układ wydechowy. Po zmontowaniu silnik musi zostać dotarty. Odbywa się to tylko wtedy, gdy silnik jest zimny. Jednostkę napędową podłącza się do układu zasilania i układu wydechowego, a następnie uruchamia, regulując obroty i okresowo ustawiając luzy rozrządu. Po zmontowaniu jednostki napędowej KAMAZ jest ona instalowana w pojeździe i testowana w ruchu. Podsumowanie. Silnik KAMAZ 740 ma wysokie parametry techniczne, które są znane nie tylko w WNP, ale także na całym świecie. Tak więc w latach 80. jednostki napędowe fabryki Kamski zostały wyposażone w ciężarówki legendarnej niemieckiej firmy DAF. Oczywiście nie trwało to długo, ponieważ DAF opracował własne jednostki napędowe, które były bardziej odpowiednie dla tych gigantów ciężarówek. Produkcja silników 740 trwa do dziś. KAMAZ produkuje dość dużą liczbę silników, a w 2018 roku planowane jest wydanie nowego silnika oznaczonego jako 740.80-300. Ta jednostka napędowa piątej generacji z normami środowiskowymi Euro 5, która będzie miała nowy układ wtryskowy, który według twórców obali ideę turbodiesli w ciężarówkach. Deklarowana moc będzie mieścić się w zakresie od 500 do 800 koni mechanicznych. Naprawa i konserwacja silników KAMAZ 740 jest dość prosta i nie wymaga specjalnych umiejętności specjalistów. W przeciwieństwie do zachodnich analogów, silnik KAMAZ ma proste cechy konstrukcyjne, co ułatwia naprawę, a brak złożonej zautomatyzowanej elektroniki upraszcza zadania.